Nazywam się Halina Rogozińska. Pseudonim mam Mała i Niebieska. Dużo osób jest przerażonych, jak widzi mój PESEL. Wtedy miałam siedemnaście lat, a teraz mam dziewięćdziesiąt siedem. Lata płyną, ale ja jestem w środku młoda. Taka dziewuszeczka podeszła do mnie i mówi, jak ty walczyłaś, jak ty jesteś na wózku. Jestem teraz na wózku, ale byłam bardzo wygimnastykowana. Potrafiłam y, założyć sobie nogę za, za szyję. W czasie powstania to ja przechodziłam najróżniejszymi dziurami, bo sobie zawsze wszędzie dawałam radę. Młodzi ludzie, młode głowy, zawsze się uśmiechajcie do życia. Życie uśmiecha się tylko do tych, którzy się sami uśmiechają. Naprawdę.